Choć po wydarzeniach w Sokółce i Legnicy skłonni jesteśmy cuda eucharystyczne kojarzyć ściśle z fizyczną i widzialną gołym okiem przemianą chleba w ciało, a wina w krew, ich rzeczywistość jest dużo bogatsza. W miejscowości Mogoro na Sardynii w poniedziałek wielkanocny tysiąc sześćset czwartego roku ojciec Salvatore Spiga, proboszcz w kościele pod wezwaniem świętego Bernardyna ze Sieny, odprawiał mszę świętą. Po konsekracji rozpoczęła się Komunia Święta. W pewnej chwili ojciec Spiga zauważył wśród oczekujących na przyjęcie Pana Jezusa dwóch mężczyzn dobrze znanych w okolicy z niestosownego i grzesznego trybu życia. Uklękli przed barierkami do Komunii Świętej. Kapłan, zapewne lekko zdziwiony, udzielił im Najświętszego Sakramentu. Niespodziewanie obaj od razu wypluli przyjęte komunikanty przed siebie za klęcznik przed ołtarzem na kamienną posadzkę i usprawiedliwiali się głośno, że hostie parzyły ich jak gorące węgle, paląc im języki. Po czym, wyrażając żal i wyrzuty sumienia, że przed przyjęciem Komunii Świętej nie przystąpili do sakramentu pojednania, wybiegli z kościoła. Ojciec Spiga nachylił się, by podnieść hostię. Zdumiony dostrzegł, że zostawiły one trwały ślad na kamiennej posadzce, odpowiadający ich kształtom i odzwierciedlające wzór na nich wypieczony. Zarządził, by kamienie dokładnie wymyć, zgodnie z obowiązującymi w takich sytuacjach procedurami, mając nadzieję na usunięcie odbić. Jednak im bardziej czyszczono kamień, tym odciski hostii były wyraźniejsze. Dokonane badania, przeprowadzone na życzenie miejscowego biskupa diecezji Antonio Surredu oraz jego następców, opisało wielu historyków na przestrzeni wieków. Oryginalne dokumenty z pierwszego badania niestety nie zachowały się, stąd też są pewne wątpliwości co do dokładnej daty zdarzenia. Zachowały się za to inne znaczące świadectwa, między innymi akt notarialny z tysiąc sześćset osiemdziesiątego szóstego roku, poświadczony przez niejakiego Piotra Antoniego, wykonania nowego drewnianego tabernakulum ze specjalną wnęką u podstawy. We wnęce umieszczony miał być cudowny kamień w dekoracyjnej obudowie, tak by wierni mogli go widzieć. O trwałości kultu przez stulecia świadczy także obraz opiewający zdarzenie, znajdujący się w Pinacoteca di Cagliari, a także obraz w zakrystii kościoła świętego Bernardyna. Wspomniana obudowa oraz przede wszystkim cudowny kamień do dziś są przechowywane w kościele świętego Bernardyna w Mogoro. W dwa tysiące czwartym roku, na czterystulecie wydarzenia, ów kamień dostał nową srebrną obudowę wykonaną przez rzeźbiarza oraz nowy ołtarz wykonany w taki sposób, by wierni mogli widzieć i adorować pamiątkę zdarzenia sprzed stuleci. Czynią to także corocznie w pierwszą niedzielę po Wielkiej Nocy, podczas specjalnej procesji eucharystycznej.